No i głowica wyciągnięta. Jak widzicie, kolega mi pomógł, bo samemu by nie było szans. Tak to wygląda właśnie. Muszę załatwić wpierw światło. <clears throat> Właśnie coś tu mi cieknie. Ojej. Wynocha mnie z tym. Moment, muszę to zakręcić. Aj, tragedia, to dziurawe gówno. Muszę załatwić jakieś inne wiaderko. Wiaderko zaczęło ciec. Rzecz, którą miałem zrobić przed. Myślałem, że oszukam fabrykę, ale się, jak to wiele razy przekonałem, nie da. Chodzi o spuszczenie reszty wody, płynu chłodniczego z samej głowicy. Ja przez noc spuściłem z całego systemu, myślałem, że to starczy, ale jednak nie. I przy ściąganiu głowicy cały ten syf poleciał na boki. Tak więc na pewno czeka mnie zmiana oleju. A teraz muszę to po prostu dobrze tu osuszyć sprężonym powietrzem, wyczyścić i w cylindry nalać trochę oleju, tak żeby się tam coś przez przypadek nie zapiekło. Tak wyglądają cylindry. One już, tak jak mówię, są trochę poobczyszczywane. Nie ma jakiejś tragedii, aczkolwiek ten zdecydowanie jest brudniejszy. Jest tutaj taki nalot, te inne tego nie mają. Ale nie było jakiegoś takiego miejsca, w którym bym powiedział, o, tu na pewno leci. Jedynie, jak wam pokażę starą uszczelkę. Stara uszczelka tak właśnie siedzi na silniku, na głowicy. To jest właśnie ten szósty cylinder, czy pierwszy, nie wiem jak liczyć. I tutaj leci olej. I to wybrzuszenie, to jest ta cała podkładka tutaj z mosiądzu, czy z miedzi, wybrzuszona. I ewidentnie, nie wiem czy na kamerce, no raczej nie będzie widać, tutaj jest bardzo mało tego materiału, praktycznie w ogóle nie ma materiału, na którym siedziała głowica. Głowica siedziała i uszczelniała to miejsce tylko przez no tą czarną część, że tak powiem, uszczelki. Nie siedziała tak jak tu na przykład na tej wkładce mosiężnej. Więc tu jest prawdopodobieństwo, że olej znalazł swoje miejsce i lekko sobie przechodził. Chodzi o to, że tego też na pewno nie będziecie widzieć. Ta uszczelka jest tu minimalnie rozwarstwiona, także olej wchodził między tą wkładkę a tą czarną uszczelkę i wychodził tędy. Nie wiem, gdzieś tu mam jakiś nożyk, wam pokażę, o co chodzi jeszcze dokładniej. Mam nadzieję, że to będzie widać. Tutaj. Tu jest ewidentnie miejsce, gdzie by szło wsadzić ten nożyk. Nie? I tam mógł właśnie olej przedostawać się do cylindra. To też by potwierdziło. Aha, i co jeszcze ważne, zdjęcia wam wrzucę, bo teraz głowica aktualnie jest tak położona. Nie wiem, czy mi się uda samemu ją przestawić i ją jakoś oprzeć, żeby wam dół pokazać. Wszystkie cylindry praktycznie identycznie wyglądają. Poza szóstym i czwartym, które są, że tak powiem, jakby wilgotne. Nasze pierwsze podejrzenie było, że ta wilgotność jest z tej wody, która się wylała. To jest też właśnie błąd przy diagnozie, że mogłem to spuścić wcześniej, to bym teraz miał diagnozę lepszą i wiedział dokładnie, czy co jest woda, płyn chłodniczy, a co jest olej. Aczkolwiek wczoraj miałem też to podejrzenie przy świecach. To jest właśnie świeca od strony grodziowej i czwarta. To są dwie świece, które, że tak powiem, tu, w tym miejscu były, że tak powiem, wilgotne. I to jest na przykład, to jest minimalna różnica. Do teraz widać, że ten pierścień dookoła jakby się świecił, jakby był wilgotny. Tu jest piąty, tutaj się nie świeci, że tak powiem, nie odblaskuje. Nie? I ten też jest wilgotny. Ten jest, bym powiedział, suchy. Suchy i suchy. Czyli patrząc od strony przodu samochodu na trzecim i na szóstym, albo patrząc od strony grodziowej na pierwszym i na czwartym. To by się wszystko potwierdzało z tym, co widać też na samej głowicy, na miejscu, gdzie wychodzą zawory, a także na samej uszczelce.
Co jeszcze zauważyłem, że przy odkręcaniu śrub wszystkie praktycznie były jednostajnie dokręcone, poza tą jedną, z którą naprawdę była ciężka walka, była mocno dokręcona. Z kolei ta była dużo lżej dokręcona, więc były nierównomiernie dokręcone. Co jest też złym znakiem i to też może właśnie powodować złe obciążenia na samej uszczelce. Ale tak jak mówię, nie jestem znawcą tematu. Tu sama bieżnia, tu jest wszystko idealnie. Tutaj nie ma żadnego uszkodzenia, nie ma żadnego wytarcia, ani paznokciem nie idzie zatrzeć. Same cylindry, wiadomo, to jest jeszcze nie jakoś super wyczyszczone, ale też wyglądają dobrze. Widać te honownicze no, szlify, miejsce szlifu. Woda powoli schodzi, więc za chwilę tutaj będę te bajoro czyścił. No. Sama głowica. To jest tak, te kolanko, o którym mówiłem, moment, zaś mi się, te kolanko, o którym mówiłem, naprawdę kiedyś, jak montowałem silnik, zamontowałem wpierw silnik, potem musiałem zamontować te kolanko. Strasznie długo się męczyłem, żeby dokręcić tutaj tą szelę, ponieważ wiecie, że tutaj jest od razu skrzynia biegów. Dojście było makabryczne. Plan jeszcze co na dzisiaj, no wyczyścić, potem będzie obiadek, a po obiadku zdemontować i układ dolotowy, i wylotowy, tak żeby odciążyć całą głowicę i będziemy dalej decydować co i jak obczyścić tutaj te miejsce. Po drodze muszę kupić jeszcze taką nasadkę do wiertarki, taki talerz, że tak powiem, do szlifowania z gumy. No, i nią właśnie chcę obczyścić z tych resztek, no, blok. Co mnie jeszcze teraz interesuje? Gdzie jest punkt? A, widzicie, nie ma tego. Chodzi mi o miejsce, ten centrujący bolec, który jest tutaj. Raz. I gdzieś jeszcze powinien być drugi, mi się wydaje. Tu jest raz. I wydaje mi się, że powinien być tu w tym miejscu. A go nie ma. Jest od strony wydechowej. Widzicie, tu nic nie ma. Brakuje. Brakuje. Aha.
To jest to miejsce. Chyba tak mi się wydaje. Wszystko się okaże, jak obrócę głowicę, będziemy widzieć wszystko dokładnie. Czy czegoś nie brakuje. Może być. Co na pewno już teraz obsikam to wszystko penetratorem, żeby nie było problemów przy odkręcaniu śrub. A więc tak sobie to ustawiłem, podparłem akumulatorem, co za bardzo nie było za mądre, bo w sumie odkryte są. No odkryty jest, żeby nie było zwarcia, o tak, o to chodzi. I demontować będziemy układ dolotowy. Też chcę stopniowo jakoś go podkręcać, żeby uniknąć jakichś naprężeń niepotrzebnych. Szkoda, jak nie siedzi jakoś mocno. No i układ dolotowy ściągnięty. Tak to wygląda z tej strony. <clears throat> Bardzo dobrze wszystko wygląda. Nie wiem, co mnie zastanawia, że chociaż no z tej strony jest to czyściutkie wszystko. Mam to oświetlić, żebyście widzieli. Te są otwarte. Uszczelka już swoje przeżyła. Tu ktoś nasadzał.
Zastanawiam się, gdzie tu jest ta uszczelka. No, taka jest po prostu... O. Nieważne. W każdym razie to jest jeszcze oryginalna część. Więc jak to coś było robione, bo to co cały czas wspominam, to są te dwa, te miejsce naznaczone. Nie wiem, czy fabryka takie coś robiła, raczej nie. Bo tak wszystko wygląda na oryginał. Jedynie na uszczelce nie ma jakichś śladów, że tak powiem, że to jest oryginalna część. Jeszcze raz ją obejrzymy. Nie wiem, czy na oryginalnej uszczelce z Mercedesa jest gdzieś jakiś napis czy coś, jakiś numer. Wygląda jak normalna uszczelka. Może być, że ktoś po prostu zmienił uszczelkę, a wszystkie inne uszczelki, uszczelkę pod głowicą, a wszystkie inne uszczelki zostawił oryginalne. O to mi chodzi, nie? Że tutaj jest numer. No nic, rozkładamy dalej. Tak wygląda dolot. Dolot trochę taki obsyfiony jest, ale to w sumie jest taki twardy nagar. Ciekawe, ciekawe. Mnie po prostu zastanawia tylko ta ilość oleju, która jest po prostu z odmy. Czy to po prostu nie wpływało na zawyżone ilości dwutlenku węgla w spalinach. Ciężko mi powiedzieć. Obracamy głowicę i zaczniemy zdejmować układ wylotowy. Odkręcam właśnie układ wylotowy. Co najśmieszniejsze jest, że on praktycznie w ogóle nie jest zakręcony. O tak po prostu odchodzą wszystkie śruby. Nie pamiętam, czy podczas montażu silnika sprawdzaliśmy co i jak. Może to był błąd. Trudno mi powiedzieć.
Jak widzieliście, <clears throat> osprzęt głowicy ściągnięty i pozytywna informacja, tak mi się wydaje, aczkolwiek nie jestem jakimś wielkim znawcą, muszę się wyroczni mojego znajomego spytać, ale patrzcie na te cylindry. Szósty i czwarty. Pierwszy tak troszeczkę. Najładniejszy jest piąty, czwarty, piąty, czwarty, znaczy ten, ten i ten jest najładniejszy. Ten jest masakra, ten jest masakra, ten w miarę. I to by się też potwierdzało to, co żeśmy wcześniej powiedzieli na temat świec. Pierwszą nie widziałem wcześniej, żeby świeca była jakoś taka bardziej syfiata od innych, ale zdecydowanie na szóstym i na tym czwartym było kiepsko i to się potwierdza także w widoku z tej strony na głowicę. Patrzcie teraz na uszczelki kolektora wydechowego. To jest z pierwszych trzech, czyli z tych od strony przodu samochodu. Ten siedział tutaj, ja go tutaj na razie położę, będziecie widzieć, tak zaolejone to było. To nie jest to, że ja jakoś tutaj olejem smarowałem, czy jakimś odrdzewiaczem, absolutnie nie. To jest ten syf, co się gromadził między gładzią głowicy a gładzią kolektora wydechowego. Tak to jest usyfione. Ja nic tam nie, w tych ilościach, że tak powiem, nie waliłem żadnym odrdzewiaczem. Ale teraz decydująca rzecz. Mam nadzieję, że będzie coś widać. Nazwijmy to, że to jest pierwszy cylinder, czyli od strony przodu samochodu. Widzicie tam takie nagary, duże ilości nagarów, tu też, tu też, więcej. Przypominam, że to jest ten, widać nawet wypłuczyny takie. Ten jest w miarę ok, ale patrzcie, co tu się dzieje w tym. Widzicie to? Czekajcie, ja spróbuję tutaj obejść, żebyście więcej widzieli. Ja też potem to będę obserwował na kamerce.
No tak to wygląda, a nie inaczej. I to jest, że tak powiem, nie chcę teraz tutaj bajkopisarza z siebie robić, ale przypuszczałem, że właśnie na tym cylindrze będzie problem, ponieważ już od dołu silnika zawsze był silnik zasyfiony właśnie od tyłu silnika, od strony ściany grodziowej. Leciało właśnie z tej części między kolektorem wylotowym a samą głowicą i przypuszczałem, że właśnie tam będzie problem. Nie byłem właśnie pewien, czy problem polega na samej uszczelce, czy na przykład na uszczelniaczach zaworowych. I w tym wypadku obwiniałbym uszczelniacze zaworowe, a i też tą uszczelkę, która też nie za bardzo tam dobrze wyglądała w tym jednym miejscu, co wam pokazywałem. Jedno pytanie, którym się zastanawiam, czy olej, który, że tak powiem, dostaje się do układu wylotowego, czy jak tam się olej dostaje, czyli nie bezpośrednio do komory spalania, czy też powoduje właśnie zwiększone stężenie CO2 w spalinach. Inna sprawa, że nie widzę tylko tutaj problemu wchodzącego oleju już w trakcie wylotowym, bo inaczej by też ten cylinder od środka wyglądał, a wygląda no zdecydowanie gorzej niż te inne, nie? Przyznacie rację. Więc może być, że tutaj się nawarstwiły dwa problemy, a mianowicie i uszczelka, która już, że tak powiem, zaczęła puszczać, no i uszczelniacze zaworowe, które też powodowały wchodzenie oleju do układu wylotowego. Wiadomo, jest też temperatura w układzie wydechowym, katalizatory potrafią się do 600 stopni rozgrzewać i to na pewno powoduje spalanie tego oleju. To jestem pewien. Więc to właśnie może powodować zwiększone ilości CO2. Więc na pewno będziemy demontować wałki. Zastanawiam się, jak to wyczyścić. Wiem, że jest nie szkiełkowanie, ale czyszczenie właśnie głowic za pomocą skorupek od orzecha włoskiego. Muszę się doinformować, tak żeby, że tak powiem, głowicę profesjonalnie przygotować. To znaczy rozmontować na części pierwsze i do specjalisty zawieźć, który mi ją oczyści, przygotuje. Wiem, że wymierzyć na pewno tu znajomego mogę, wyplanować też możemy, ponieważ mamy ku temu narzędzia. Co prawda nie służą one do obróbki silników, Ale możemy też właśnie na tych frezarkach, co mamy, wrzucić taką głowicę i ją na przykład obrobić, gdyby była na przykład wykrzywiona, ale to się dopiero okaże. Ale mi chodzi to o inną obróbkę, o oczyszczenie właśnie tych wszystkich syfów, bo z samych zaworów to wiem, że sobie sam poradzę. Mogę sobie je powyciągać i sobie sam je wyszlifuję. To będzie nawet przyjemność, ale same te trakty wylotowe, bardzo by było dobrze je wyczyścić z tego całego syfu. Wiadomo, że to po jakimś czasie może samo tak się częściowo wypali, ale na pewno nie będzie to tak, jakby do czyściutkiego metalu to doprowadzić. No. Więc myślę, że to na dziś tyle. A chociaż jeszcze wam wrzucę parę filmików, czy tam może zdjęć zobaczę z momentu czyszczenia samego bloku, bo blok, wiecie, jest też w agonalnym stanie i podzielę to na dwa filmiki. Mój gimbal znowu szaleje. Podzielę wam to na dwa filmiki, czy może nawet trzy części, składanie w całkiem osobnym filmiku. Nie przedłużając, pozdrawiam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.